Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, ponieważ w tej chwili nagrywam odcinek specjalny w ramach podziękowania Wam za dziesięć subskrypcji na moim kanale. Naprawdę dziękuję Wam za to, że wbiliście je tak szybko, a z tej okazji, tak jak obiecałem w jednym z odcinków, otworzę cztery skrzynki zwykłe i jedną skrzynkę, jak ona jest tutaj nazwana, rzadką holo. Tak więc przejdźmy do otwarcia najpierw trzech skrzynek zwykłych. Zobaczymy, co dostaniemy z pierwszej skrzynki. Jest to dziesięć monet i dodatkowo karta, a tą kartą jest karta mroczna. Posiada sto punktów życia. I co robi ta karta? Jej pierwszym atakiem nasz przeciwnik rzuca cztery razy monetą i za każdą reszkę, która jemu lub jej wypadnie, odrzuca jedną kartę ze swojej ręki. Rozumiem, czyli działa to po prostu na karty przeciwnika. A atakiem drugim atakuje za trzydzieści punktów obrażeń, lecz dodatkowo rzuca monetą i jeżeli wypadnie orzeł, to nasz przeciwnik, naszego przeciwnika aktywny Pokemon jest uśpiony. A natomiast jeżeli wypadnie nam reszka, to aktywny Pokemon przeciwnika zostaje wtedy ogłuszony. Dobrze, to jest karta, którą dostaliśmy z pierwszej skrzynki. Zamknijmy to. Otwórzmy drugą z kolei. Co dostaniemy z drugiej skrzynki? Jest to pięć monet i karta trenera typu supporter. Przetasuj swoją rękę do głównej talii, następnie rzuć monetą. Jeżeli wypadnie orzeł, to dobierzemy siedem nowych kart. Jeżeli wypadnie reszka, dobierzemy tylko cztery nowe karty. Dobrze, zamknijmy tą drugą skrzynkę. Przejdźmy już do kolejnej, trzeciej skrzynki. Otwórzmy ją w tej chwili. I jest to pięć monet i karta, którą omawialiśmy w poprzednim lub jednym z poprzednich odcinków, tak więc nie będę już jej omawiał. Otwórzmy już ostatnią skrzynkę zwykłą. Bardzo szybko poleci ten odcinek. I jest to pięć monet z tej skrzynki i jakaś karta rzadka, jak mi się wydaje. Jest to full art, niestety nie jest to Pokemon X, lecz Pokemon Stage dwa ewolucji drugiej, sto czterdzieści punktów życia, Pokemon wodny. Jego umiejętność, posiada umiejętność Ability. Ta umiejętność: raz podczas trwania twojej tury możesz przeszukać swoją talię kart, aby w celu znalezienia jednej karty. Następnie przetasuj resztę pozostałych kart. Bardzo mała czcionka tutaj jest i na, niestety nie mogę tego dokładnie przeczytać. Jest to karta holograficzna. Niestety nie mogę doczytać się tych umiejętności, ponieważ jest za mały obrazek. To by były wszystkie cztery skrzynki zwykłe, które miałem do otwarcia. Przepraszam Was bardzo, zrobiłem małą pauzę, ale już wracam, ponieważ nie chciałem zostawić tej karty bez omawiania, tak jak robię to w każdym odcinku, również tu chciałem ją omówić, dlatego otworzyłem ją teraz w większym ekranie. I przeczytajmy sobie jeszcze raz tą umiejętność już na większej czcionce. Raz podczas trwania Twojej tury możesz przeszukać swoją talię w celu znalezienia karty. Przetasuj talię swoich kart i połóż tą kartę, którą wybraliśmy, na górze całej talii. Czyli możemy sobie wybrać jedną fajną kartę, położyć na górze talii i przy następnej rundzie po prostu dobrać ją z wierzchu lub jakąś inną kartą, która dobiera karty z wierzchu. Myślę, że jest to zrozumiałe. A jego zwykłym atakiem pierwszym jest atak za czterdzieści punktów obrażeń, ale dodatkowo ten atak zada trzydzieści więcej obrażeń za każdą energię, ale wodną, doczepioną do tego Pokemona. Tak więc warto dodać mu energię wodne, wtedy możemy zaatakować naprawdę za całkiem dużo. czterdzieści plus trzy energie wodne dziewięćdziesiąt daje nam atak już za sto trzydzieści punktów obrażeń. Czyli jest to całkiem dużo, a tutaj jeszcze jakaś umiejętność specjalna. Kiedy, kiedy mamy doczepioną kartę energii z naszej ręki, kiedy doczepiamy kartę energii z naszej ręki do tego Pokemona, my możemy dołączyć dwie karty energii. Dobrze. I przejdźmy teraz do ostatniej skrzynki i będzie to skrzynka y, zwykła. Przejdźmy do tej ostatniej skrzynki, skrzynka rzadka i zobaczmy, co uda nam się wydropić z tej skrzynki rzadkiej. Jest to już czterdzieści monet i jakaś karta zwykła, yy, przepraszam, rzadka. Jest to karta typu roślinnego. Niestety moim zdaniem nie jest to zbyt rzadka karta, ponieważ ona występuje w jednym z deków podstawowych, tak zwanych dem deków. Przeczytajmy sobie jednak, co robi ta karta. Jej umiejętność: raz podczas trwania naszej rundy, naszej tury, my możemy odrzucić jedną energię, kartę, je, przepraszam, jedną energię trawiastą doczepioną do tego Pokemona. Jeżeli to zrobi, yy, przepraszam, jeżeli nasz przeciwnika, Jeżeli to zrobimy, to aktywny Pokemon naszego przeciwnika zostaje i zdezorientowany oraz zostaje zatruty. Bardzo silna umiejętność moim zdaniem. A jego atak za zwykły zada sześćdziesiąt punktów obrażeń, ale dodatkowo uleczy samego siebie za trzydzieści punktów. To by było wszystko w tym odcinku specjalnym. Mam nadzieję, że subskrypcji przybędzie na moim kanale. Kolejny punkt to sto subskrypcji, kolejny specjalny odcinek. Mam nadzieję przygotować coś jeszcze lepszego, a w tym momencie dziękuję Wam za uwagę i do następnego.